To historia oparta na faktach. Karol Kot, wampir z Krakowa. Zwyczajny chłopak, który okazał się potworem. Kraków, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. Miasto, które zna każdy turysta. Sukiennice, planty, Wawel. Pocztówki pachną spokojem. W gazetach sukcesy sportowców, plany budowy nowych osiedli. Normalność, której nikt nie kwestionuje. Ale ta normalność jest jak cienka warstwa farby na ścianie wilgotnej piwnicy. Pod spodem zaczyna gnić. Wieczorami ulice pustoszeją, tramwaje zgrzytają, ludzie spieszą się do domów, planty toną w ciemności, latarnie gasną za wcześnie, kroki odbijają się echem od kamienic. To wtedy zaczynają się pierwsze szepty. Ktoś kogoś dźgnął nożem. Na początku nikt nie wierzy. Kraków zna bójki, zna kradzieże. Ale tu jest coś innego. Ofiary nie są złodziejami, nie są gangsterami. To zwykli ludzie. Starsze kobiety, mężczyźni wracający z pracy, przypadkowi przechodnie. Nie ma rabunku, nie ma sensu, jest tylko krew. Milicja notuje pierwszy atak. Zimny raport, kilka linijek w aktach. Sprawca nieznany, użył noża, zadał jeden cios. Koniec. Suchy język nie oddaje strachu, który zaczyna wsiąkać w miasto. Kobiety szybciej zamykają okna. Matki nie puszczają dzieci same do sklepu. Mężczyźni rozglądają się, zanim skręcą w boczną ulicę. Kraków, dumny i spokojny, uczy się nowej rutyny. Patrzeć przez ramię. Gazety chwytają temat. Pierwsze nagłówki mówią o nożowniku. Redaktorzy piszą ostrożnie. Władza nie lubi paniki, ale panika już jest. Ludzie mówią o potworze, który wyszedł z plant. O cieniu, który nie ma twarzy. O chłopaku, który wygląda jak każdy, ale niesie w kieszeni nóż. Bo właśnie w tym tkwi groza. Sprawca nie ma maski potwora, nie ma blizn ani demonicznego spojrzenia. To ktoś, kto mija cię na ulicy, kto kupuje bułki w tym samym sklepie. Normalność staje się pułapką. W raportach milicji nazwiska ofiar zlewają się z datami, ale na mieście zostaje coś więcej, echo kroków, które nagle urwały się w ciemności. Kraków oddycha jeszcze spokojnie, ale ten oddech już nie jest pewny. Wkrótce zamieni się w bezdech, bo potwór właśnie nauczył się, że nóż w miękkim ciele to dźwięk, którego nie zapomina się nigdy. Kazimierz, ulica Majselsa, kamienica jak setki innych, skrzypiące schody, pranie na sznurach, zapach kapusty z kuchni.
Tu mieszka rodzina kotów. Karol, uczeń technikum, grzeczna twarz, krótko przycięte włosy. W zeszycie równe litery, w dzienniku dobre oceny. Nauczyciele mówią, ambitny, spokojny. Sąsiedzi, miły, cichy chłopak. Idealny przykład młodzieży socjalistycznej, ale za drzwiami mieszkania rośnie coś, czego nikt nie widzi. Karol spędza godziny w samotności. Fascynuje go krew. W wakacje wyjeżdża do Pcimia. Tam rzeźnia, gdzie zabija się cielęta. Karol nie odwraca wzroku. Przeciwnie, patrzy uważnie. Później powie śledczym: zasmakowałem w ciepłej krwi. To nie jest młodzieńcza ciekawość. To początek uzależnienia. Chłopak, który powinien grać w piłkę, zaczyna marzyć o byciu katem. Na lekcjach religii, zamiast modlitwy, myśli o nożu. W zeszycie do matematyki notuje wyliczenia, ale w głowie liczy krople krwi. Rodzina nic nie zauważa. Ojciec dumny z ocen. Matka chwali, że Karol nie sprawia kłopotów. To klasyczna maska normalności. Sąsiad spotyka go na klatce. Dzień dobry, panie Karolu. Nie wie, że mijając go ociera się o koszmar, który dopiero się urodzi. W szkole koledzy śmieją się z jego dziwnych zainteresowań. Nie gra z nimi, nie pije. Woli samotne spacery po cmentarzach. Obserwuje nagrobki, wdycha wilgoć krypty. Tam czuje spokój. Czasem ktoś zauważy błysk w jego oczach, gdy temat schodzi na śmierć. Ale nikt nie traktuje tego poważnie. Bo jak potraktować poważnie osiemnastolatka, który mówi, że chciałby kiedyś wykonywać egzekucję? To jest moment, w którym iskra podpala ląd. Chłopak z normalnego domu zaczyna pisać swój własny podręcznik śmierci. I już nic nie zatrzyma tej lekcji. Kraków. Zima tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Kościół. Światło świec, echo modlitw, zapach kadzidła. Starsze kobiety w chustkach klęczą w ławkach. To miejsce powinno być bezpieczne. Karol Kot wchodzi cicho. Ma w kieszeni nóż kuchenny. Zwykły, tani. Patrzy na ludzi tak, jakby wybierał towar na półce. Nie rozgląda się długo. Wzrok zatrzymuje na starszej kobiecie. Pochylona, zajęta modlitwą, bezbronna. Kot później w śledztwie powie, coś mnie gnało. Zabrałem dwa noże i wyszedłem szukać obiektu. Najpewniej będzie w kościele jakaś stara, modląca się kobieta. Podchodzi. Jedno pchnięcie, cios w plecy. Kobieta osuwa się na posadzkę. Zaskoczone spojrzenia, krzyk, panika.
Ludzie nie rozumieją, co się stało. Kot odchodzi spokojnie. Nie biegnie, nie chowa się. Po prostu znika w tłumie ulic. Ofiara umiera kilka godzin później. W raporcie milicji sucha notatka. Zadana rana kłuta, sprawca niezidentyfikowany. Ale w mieście to zdarzenie ma inny ciężar. Szept rozchodzi się po Krakowie. Ktoś zabija w świętym miejscu. Rodziny boją się posyłać starszych do kościoła. Kobiety chodzą parami. Księża nie komentują głośno, ale wierni czują, że granica została przekroczona. Kościół nie jest już schronieniem. A Karol wraca do domu, jakby nic się nie stało. Je obiad, siada do książek. Nikt nie zauważa niczego dziwnego. W jego świecie to była próba generalna. Test noża, test odwagi, test siebie. Pierwsza krew jest jak narkotyk. Kot odkrywa, że zabić można łatwo, bez konsekwencji, bez kary. Czuje triumf, chce więcej. W Krakowie narodził się potwór. I choć nikt nie zna jego imienia, strach zaczyna chodzić ulicami razem z ludźmi. Bo jeśli ktoś potrafi dźgnąć w kościele, to znaczy, że potrafi dźgnąć wszędzie. Kraków, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. Planty. Zielony pierścień wokół Starego Miasta. Dla mieszkańców to codzienny skrót, droga do pracy, miejsce spacerów. Za dnia dzieci, zakochane pary, staruszkowie na ławkach. Po zmroku cisza, szelest drzew i ciemność gęsta jak smoła. Tam właśnie pojawia się on, Karol Kot. Ma znów nóż w kieszeni. Wie już, że potrafi. Pierwsza ofiara w kościele udowodniła mu, że granic nie ma. Teraz chce poczuć to znowu. Wybór pada na starszego mężczyznę. Wracał z pracy. Zwyczajny wieczór, zwyczajny krok. Kot podchodzi od tyłu. Cios w plecy. Jeden, szybki, precyzyjny. Ofiara upada. Próbuje jeszcze złapać powietrze, ale nie ma czasu. Krew wsiąka w ziemię plant. Przechodnie zauważają ciało. Krzyk, bieganina, ktoś wzywa karetkę. Milicja zabezpiecza teren. Raport. Mężczyzna ugodzony ostrym narzędziem. Sprawca zbiegł. To kolejny suchy protokół, ale w mieście budzi się panika. Ktoś mówi, że to nożownik z kościoła, ktoś inny, że w Krakowie pojawił się potwór. Plotki rosną szybciej niż drzewa na plantach. Gazety, choć cenzurowane, puszczają krótkie notki. Kolejny napad z użyciem noża. Nie pada nazwisko, nie ma portretu. Ale mieszkańcy już wiedzą, że nocą planty nie są bezpieczne. Kobiety przestają tamtędy chodzić. Mężczyźni unikają ciemnych alejek. Miasto zaczyna żyć w rytmie strachu. A Karol? Czuje satysfakcję. Zostawił ślad. Ciało, krew, panikę. Ale nie zostawił siebie.
Znów wrócił spokojny, znów siadł do książek, znów zagrał rolę miłego chłopaka. W jego głowie to już nie eksperyment, to pasja. Kot odkrył, że nożem można napisać własną historię i że ta historia może straszyć całe miasto. Planty, miejsce odpoczynku, zamieniły się w scenę zbrodni, a Kraków w koszmar, który dopiero się zaczyna. Nie wszyscy, których dźgnął, umarli. I to właśnie oni, ci, którzy przeżyli, dali miastu pierwsze spojrzenie w oczy potwora. Była dziewczynka. Wracała ze szkoły, książki pod pachą, tornister cięższy od niej samej. Karol podszedł od tyłu. Szybki ruch, ostrze przeszyło sukienkę i ciało. Krzyk. Dziecko pada na ziemię. Ktoś nadbiega. Kot ucieka. Dziewczynka przeżyła. W sądzie zeznawała później: poczułam pieczenie i krew. Była młoda kobieta, która wysiadała z tramwaju. Zaskoczona, że ktoś biegnie w jej stronę. Czuła tylko błysk ostrza i ból w boku. Upadła na bruk. Świadkowie widzieli sylwetkę uciekającą w mrok. Kot zniknął, jakby rozpłynął się w ciemności. Ona przeżyła. Był chłopiec, napadnięty w bocznej uliczce. Zdążył odskoczyć. Cios nie trafił śmiertelnie. Zdołał krzyczeć. Ludzie wybiegli z kamienicy. Kot odwrócił się i odszedł szybkim krokiem, jakby nic się nie stało. Wszystkie te ofiary miały coś wspólnego. Powtarzały ten sam obraz. Chłopak. Młody. Zwyczajny. Bez wyraźnej twarzy potwora. Milicja dostawała coraz więcej zgłoszeń. Raporty były lakoniczne, ale układały się w wzór. Sprawca działa z zaskoczenia, ugodzenia nożem, ofiary przypadkowe. W Krakowie rodził się nowy rodzaj lęku. To nie była wojna gangów, nie były pijackie bijatyki. To był ktoś, kto atakował dla samego ataku. Bez powodu, bez sensu. Ci, którzy przeżyli, stali się niechcianymi świadkami. Bo patrzyli w oczy chłopakowi, który miał w nich pustkę. Nie było w nich gniewu, nie było nienawiści, była tylko obojętność. To właśnie ta obojętność przerażała najbardziej i dawała mu pewność, że może więcej. Komenda Wojewódzka Milicji Obywatelskiej w Krakowie. Biurka zastawione papierami, popielniczki pełne petów. Oficerowie wertują raporty. Każdy wygląda tak samo. Sprawca nieznany. Narzędzie nóż. Cios zadany od tyłu. Motywu brak. Śledczy czują presję. Gazety zaczynają pisać o nożowniku z Krakowa. Ludzie przestają wierzyć, że miasto jest bezpieczne. Władza nie lubi takich nastrojów. Rozkaz z góry jest prosty – znaleźć sprawcę. Natychmiast.
Ale jak złapać kogoś, kto nie zostawia śladów? Nie kradnie, nie rozmawia z ofiarami, nie ma jasnego schematu. Milicjanci próbują łączyć punkty na mapie Krakowa. Planty, kościół, boczne uliczki. Wszystko rozrzucone. Brakuje logiki. Ofiary, które przeżyły, mówią o młodym chłopaku. Ale to nic nie daje. W Krakowie młodych chłopaków są tysiące. Żaden nie wygląda na potwora. Śledczy chodzą po mieszkaniach. Sprawdzają recydywistów, pijaków, awanturników. Ale ten sprawca nie pasuje. Nie bije się po knajpach, nie siedzi w melinach. On wraca do domu i otwiera podręcznik z matematyki. Przez miesiące nic się nie klei. Każdy trop prowadzi donikąd. Każdy raport kończy się słowami sprawca nieustalony. W mieście krąży opinia, że milicja jest bezradna. W końcu przełom. Ktoś zauważa zbyt młodą twarz w miejscu, gdzie padła kolejna ofiara. Ktoś inny podaje nazwisko. Kot. Milicjanci zaczynają obserwację. Jeszcze nie wiedzą, z kim mają do czynienia. Myślą, że to zwykły nożownik, jakiś zagubiony chuligan. Nie wiedzą, że to chłopak, który ma obsesję na punkcie krwi. Polowanie na niewidzialnego zaczyna się na poważnie. I wkrótce okaże się, że ten zwykły uczeń sam czeka, aż ktoś go w końcu złapie. Kraków, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Milicja ma już nazwisko. Karol Kot, uczeń technikum. Dobrze ubrany, czysty zeszyt, wzorowy wygląd. Oficerowie nie dowierzają, ale jadą. Zatrzymanie wygląda banalnie. Nie ma pościgu, nie ma strzałów. Patrol podchodzi do niego na ulicy. Obywatelu, proszę z nami. Kot nie protestuje. Idzie spokojnie, jakby sam czekał na ten moment. W komendzie otwiera się pierwszy protokół przesłuchania. Śledczy spodziewają się zaprzeczeń, krzyków, strachu. A on mówi prosto, chłodno, bez emocji. Lubiłem pić ciepłą krew i mordowałem jak nikt inny z Krakowa. Słowa zapisane w aktach. Pismo maszynowe, czarne na białym. Śledczy patrzą na siebie. Nie wiedzą, czy to żart, prowokacja, czy wyznanie. Kot siedzi nieruchomo. Oczy ma puste. Pytają go o pierwsze zabójstwo w kościele. Mówi, coś mnie gnało. Zabrałem noże, szukałem obiektu. Najpewniej stara kobieta. Tak będzie łatwiej. Suchy ton, jakby recytował lekcję. O planty też opowiada bez cienia emocji.
Opisuje miejsce, godzinę, cios, jakby mówił o spacerze. Śledczy notują. Każde zdanie potwierdza ich najgorsze przypuszczenia. To nie chuligan, to nie pijak. To chłopak, który traktuje zabójstwo jak zajęcie. Psychiatra obserwuje go w celi. Stwierdza psychopatia, ale pełna poczytalność. To oznacza jedno. Sąd potraktuje go jak w pełni odpowiedzialnego dorosłego. Milicjanci oddychają ciężko. Sprawa rozwiązana, ale nie daje ulgi. Bo teraz wiedzą, że w Krakowie naprawdę żył ktoś, kto zabijał tylko po to, żeby poczuć. I wiedzą, że to dopiero początek historii, która zatrzęsie całym miastem. Kraków, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Sala sądowa wypełniona po brzegi. Ławy skrzypią, gdy ludzie przesuwają się, żeby zobaczyć chłopaka, o którym mówi całe miasto. Na ławie oskarżonych siedzi Karol Kot. Ma dziewiętnaście lat, garnitur, spokojna twarz, jak student na egzaminie. Prokurator czyta akt oskarżenia. Dwa zabójstwa, kilkanaście prób, ataki na dzieci i kobiety. Opisy zbrodni kłują jak igły. Sala szumi. Niektórzy patrzą na kota, jakby chcieli zobaczyć potwora, ale widzą tylko młodzieńca, który wygląda jak syn sąsiadki. Sędzia pyta o winę. Kot mówi bez wahania: tak, to ja. Na sali cisza. Ludzie wstrzymują oddech. Oskarżony nie zaprzecza, nie kombinuje. Opowiada o atakach jak o zwyczajnych wydarzeniach. Przyjemność, gdy nóż rozcina mięso. Tego uczucia nie da się opisać. Coś mnie gnało. Musiałem to zrobić. Biegli psychiatrzy nie mają wątpliwości. Psychopatia, ale pełna poczytalność. To oznacza, że każde słowo traktuje się jako świadome, zaplanowane. Świadkowie zeznają. Kobiety, które przeżyły. Dziewczynka, którą dźgnął w drodze ze szkoły. Opowiadają o bólu, o strachu, o pustych oczach napastnika. Sala drży. Obrona próbuje szukać okoliczności łagodzących. Młody wiek, brak wcześniejszych konfliktów z prawem. Ale to brzmi groteskowo przy opisach sekcji zwłok. Sędzia przerywa mowę końcową. Głos podnosi tylko raz. Czyny, jakie popełnił, wykazują, że jest groźniejszy od dzikiej bestii. Bo bestia działa instynktem. On miał świadomość i wybór. Wyrok zapada szybko. Kara śmierci przez powieszenie. Kot słucha spokojnie. Ani drgnie. Jakby czekał właśnie na ten moment. Na ławach płacz, w prasie nagłówki o wampirze z Krakowa. Ale dla tych, którzy byli na sali, najbardziej przerażające nie było samo zdanie sądu.
Najbardziej przerażała obojętność chłopaka, który właśnie usłyszał, że straci życie. Kraków, więzienie przy Montelupich. szesnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Świt chłodny, zwyczajny. Strażnicy piją kawę, w kartotekach kolejne daty. Tego dnia jedna rubryka ma się zamknąć na zawsze. Karol Kot ma dwadzieścia jeden lat. W celi spędza ostatnie godziny. Nie krzyczy, nie prosi o ułaskawienie. Nie pisze listów pożegnalnych. Milczy, patrzy w ścianę, jakby odliczał. Ksiądz wchodzi do środka, oferuje spowiedź. Kot odmawia. Lekarz sprawdza stan zdrowia. Nic nie zgłasza. Strażnicy patrzą na niego, czekają na oznaki strachu. Nie ma. Twarz spokojna, oczy puste. W protokole zapisano, skazany nie okazywał emocji. To chłód, który zapamiętali wszyscy obecni. Chwilę przed egzekucją wprowadzają go do sali. Szubienica stoi przygotowana, drewniana konstrukcja, lina zwisa nieruchomo. Kot idzie pewnym krokiem. Nie opiera się, nie walczy. Wygląda, jakby szedł na egzamin, nie na śmierć. Niektórzy strażnicy odwracają wzrok. Dla nich to rutyna, ale tu jest coś innego. Chłopak wygląda jak student, nie jak morderca. A przecież to on ugodził nożem kobiety i dzieci. To on mówił o przyjemności rozcinania mięsa. Prokurator odczytuje wyrok. Głos odbija się echem od ścian. Kot nie odpowiada. Patrzy przed siebie. Kat podchodzi. Lina na szyję. Chwila ciszy. Mechanizm działa. Ciało opada. W protokole egzekucji suche zdanie. Wyrok wykonano. Na zewnątrz zwykły dzień. Tramwaje jadą, ludzie idą do pracy. Nikt nie wie, że właśnie skończyło się życie człowieka, którego nazwano wampirem z Krakowa. Nie zostawił po sobie listu, wyjaśnienia, skruchy. Zostawił tylko pytanie, jak z normalnego chłopaka rodzi się potwór. I to pytanie zostaje otwarte. Bo odpowiedzi nie dała ani szubienica, ani sąd. Kraków oddycha dalej. Minęły lata. Planty wciąż pełne turystów, kościoły wciąż pachną kadzidłem. Miasto zakryło rany, ale pamięć nie zniknęła. Karol Kot stał się legendą. Nie tą z książek o bohaterach, legendą strachu. W gazetach P R L u nazywano go wampirem z Krakowa. Redaktorzy pisali, że to dowód na degenerację młodzieży, że trzeba wychowywać twardą ręką. Propaganda zrobiła z jego sprawy przestrogę. Ale pod gazetową narracją zostali ludzie. Rodziny ofiar, ocalałe dziewczynki, które dorastały z blizną na ciele i w głowie. Milicjanci, którzy spisywali raporty i nie mogli wyrzucić z pamięci pustych oczu kota. Strażnicy, którzy patrzyli, jak spokojnie wchodził na szubienicę. Eksperci do dziś analizują jego przypadek. Psychopatia, sadystyczne fantazje, fascynacja krwią.
Ale odpowiedź na pytanie dlaczego wciąż brzmi jak echo w pustej sali. Nie miał traumatycznego dzieciństwa, nie głodował, nie bił go ojciec. A jednak został potworem. To właśnie ten kontrast budzi największy strach. Zwyczajny chłopak z Kazimierza, uczeń, sąsiad, kolega z klasy. Pod maską normalności koszmar. Do dziś w kryminologii mówi się o nim jako o symbolu czystej przemocy. Zabijał nie dla pieniędzy, nie z zemsty, nie z nienawiści. Zabijał, bo chciał poczuć przyjemność, gdy nóż rozcina mięso. Ten cytat został w aktach jak znak ostrzegawczy. Kraków pamięta. Starsi mieszkańcy zapytani o lata sześćdziesiąte wspominają strach przed wieczornymi spacerami, planty, które zamieniły się w pułapkę. Dziś jego imię wraca w książkach, artykułach, dokumentach. Każda nowa publikacja to przypomnienie, że potwory nie rodzą się w ciemnych zaułkach. Czasem rodzą się w normalnych mieszkaniach, za drzwiami, które wyglądają jak wszystkie inne. Karol Kot zginął na szubienicy, ale jego cień został. Cień pytania, które nie daje spokoju. Ile jeszcze takich masek normalności noszą chłopcy, których mijamy na ulicy?